I firma X Silikon. Pokażę między różnicę. Wyciskamy na dwie kartki. To jest silikon z firmy Beko. Tu jest silikon z firmy X.
Sauda.
No, ja tam nigdy nie krytykuję konkurencji, bo nieraz tam się spotkałem. A dlaczego pokazujesz nas? Ja pokazuję ten, co przeważnie klienci sprzedają. Eee... Teraz powąchajcie sobie, chłopaki, nasz silikon.
Pan Krzysiu tylko coś innego tam z nochem.
No to będzie samocet.
Kamerzysta. Tak.
No taki bardziej neutralny.
I teraz to.
Ja wiem.
Tu ostrożnie. A, a wiesz, wiesz, ale się złapałeś, nie?
Dobra, to akurat znamy.
No, ale powąchaj też.
Nie będę miał kataru. No, to o jest.
To, co czujecie, chłopaki, w silikonach, to są substancje rozcieńczalnikowe, rozpuszczalnikowe. E, powiem to tak łatwiej, na przykład w pierwszej, jak wchodzicie do świeżo wyremontowanej łazienki, śmierdzi octem, nie?
O, to jest dla mnie.
Dla ciebie?
Tak.
Dobra. Śmierdzi octem. Po trzech, czterech tygodniach przestaje śmierdzić octem, nie? Coś odparowało. Jak coś odparowało, czyli coś się skurczyło. Ja mam taką praktyczną tutaj ściągawkę. Zobaczcie, tu jest silikon nasz. Nałożony w tym samym czasie. Tu jest konkurencyjny octowy. Zobaczcie, co się dzieje z silikonem octowym, jak on się kurczy. Przez ile to folii przechodzi w jedną i w drugą stronę. A w praktyce to wygląda coś takiego, jak dajemy silikon między umywalką a kafelkami. Jak dajemy go między umywalką a kafelkami, ten silikon się kurczy. I on ci się odspaja albo od kafelki, albo od umywalki. Najczęściej od kafelki. Później wracając z pracy, myjemy brudne ręce po pracy, ten brud nam wchodzi w te szczeliny. Nie? Nikt z nas, ani z naszych bab, nie, po każdym myciu nie wyciera dobrze silikonu, w ogóle nie jest w stanie wytrzeć w tej szczelinie. I tu zostaje te bakterie tam. Później się robi przebarwienie. Z białego przechodzi żółty, brązowy, później przestaje grzyb. Co jest ważne też, modelowanie silikonu. Tu jest woda z płynem do naczyń. Płynem do naczyń. Mhm. Tym, co się modeluje silikon, zwykły Ludwik. To jest nasze modelowanie. Cokolwiek. A tutaj jest konkurencja. Żeby nie było na mnie, że ja mocno naciskam, możesz spróbować. Spróbuj sobie. To jest nasz silikon. Musisz dotknąć. Palce, palec. <laughs> Pierw nasz, zacznij sobie delikatnie. Palec musi być mokry, nie?
I teraz konkurencyjny. Spróbuj sobie modelowania tego silikonu. Tu masz za mało, za mało płynu do naczyń.
A no jasne, jasne.
Ale może zacznij teraz od konkurencji, żeby nie było, że najpierw.
No ale gluty fajne.
Spróbuj sobie teraz. Musisz mu pomoczyć palec, nie?
A, was jest, was jest, już wiem, wiem, już czuję.
To jest akurat, to, to, to nie my jako sprzedawcy zobaczymy ten plus, tylko klient, który tym robi, nie? Modelowanie silikonu. Przeważnie najczęściej robimy coś takiego, jak modelujemy silikon, gdzieś tam go równo modelujemy, nie? W jedną i w drugą stronę. Tutaj już się ciągnie, nie? Mhm. To jest akurat plus dla wykonawcy, że jak on nałoży modelowanie jest równy, nie ma poprawek, to dostrzegnie wykonawcy. Co jest
Ale zapach mógłby być trochę przyjemniejszy.
naszego?
Ściereczek, tak.
Jeszcze nie jest aż taki zły na ale silikon, nie? A ściereczek?
Żartuję. <laughs> Ściereczek?
<laughs> Myślałem, że silikonu, nie?
Nie.
Nie.
Poziomkowy mi bardziej odpowiada. <laughs>